Hej, witajcie w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o rzeczach, które planuję zmienić w moim domu.
I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? 'Cause I got it.
Tak jak się dowiedzieliście z poprzednich odcinków, jest tutaj bardzo dużo do zrobienia, ponieważ kupiliśmy dom w stanie deweloperskim. Jeżeli ciekawi Was to, ile trzeba pracy włożyć w nowy dom kupiony od dewelopera w Wielkiej Brytanii na południowym wybrzeżu, zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy od kuchni. Kuchnia będzie całkowicie zmieniona i teraz Wam tutaj pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Widzicie, nawet deweloper oddał nam zlew i brakuje takiej zaślepki. <laughs> Ja to zgłaszałam, oni też to tam olewają. Mówiłam na poprzednim filmiku, będziemy tą kuchnię sprzedawać, więc tak naprawdę ta zaślepka jest potrzebna dla mnie, żebym mogła jakby sprzedać tą kuchnię, ten zlew razem tutaj z tymi rzeczami. Okej. Ta kuchnia jest dosyć skomplikowana, ponieważ tutaj jest też wszystko, co by znajdowało się na przykład w pomieszczeniu gospodarczym w normalnym domu, czyli tutaj macie miejsce na pralkę, tutaj u góry jest miejsce na boiler. Tu się znajduje boiler, słuchajcie. Dlatego ta kuchnia bardzo dużo traci miejsca na to, żeby tutaj włożyć rzeczy, które normalnie są w pomieszczeniach gospodarczych. Niestety ten dom nie ma pomieszczenia gospodarczego. Okej, co ja tutaj zrobię? Wrzucę Wam zdjęcie mniej więcej i pamiętajcie, że to jest zdjęcie projektu, także w rzeczywistości powiedzmy to będzie wyglądało troszeczkę inaczej. I tu będzie kuchnia z Ikei, która będzie miała mniej więcej podobny. Tu będzie nasza lodówka, bo tutaj jest miejsce na lodówkę. Zmywarka zostanie w tym samym miejscu, pralka też zostanie w tym samym miejscu, boiler też musi zostać w tym samym miejscu, tylko że tutaj z tej strony musimy dołożyć cztery takie słupki i to będzie aż do sufitu. I tak samo te wszystkie szafki wiszące będą do sufitu. Ta cała kuchnia pójdzie out i będzie zupełnie nowa. Tak jak już mówiłam, z Ikei. Będzie miejsce na podwójny piekarnik, maszynę do kawy i taką szafkę z Z miotkami, taką właśnie, która powinna być w pomieszczeniu gospodarczym. Tak jak widzicie tutaj na środku ściany mamy wejście pod telewizor, tak, tu będzie wisiał przykład z miotkami kuchni. Jak my gotujemy, lubimy sobie słuchać muzyki, oglądać różne seriale, więc na pewno będziemy mieli ten telewizor podłączony. Tutaj na środku będzie stał okrągły stolik, 4 krzesła. Wrzucę Wam mniej więcej, żebyście widzieli, co to jest. Tutaj na tej ścianie chcemy wrzucić nature wall. No, będzie to fajnie wyglądało. Ok, to będzie kuchnia, która, miejmy nadzieję, że już będzie tutaj stała w połowie lutego. Trzymajcie mocno kciuki za nas. Okej, tak jak widzicie, w ogóle <laughs> nie ma podłogi, co jest takie trochę dołujące, że tak powiem, bo fajnie by było, jakby deweloper już tą podłogę zrobił, ale niestety jest tak, że ten deweloper i w Wielkiej Brytanii jest, słuchajcie, taki standard, że podłogę nawet w kuchni robi się tylko do tego momentu, więc nawet jakbyśmy wybrali podłogę jako ekstra z deweloperem na początku, to cały czas reszta kuchni stałaby na tym betonie. Wydaje mi się, że to jest dosyć dziwne, ale to tak jak mówię, nie będę w to wchodzić, że tak powiem. Tutaj będę miała podłogę z kafelek i te kafelki będą wszędzie takie same. I to będą kafelki, które drewno podobne, że tak powiem. I będą te same kafelki w toalecie, w korytarzu, w kuchni i w salonie. To będzie jeden kolor, jedna baza. Okej, tutaj w tym korytarzu, ten korytarz jest dosyć taki długi, jak znowu powtórzę się, jak na <laughs> warunki brytyjskie. I tutaj jest z 2 metry są. I na przykład co ja tutaj zrobię, to jest to, że na początku damy nature wall. Tutaj wrzucę Wam zdjęcie, żebyście widzieli. I do tego czarny hak, który będzie przyłączony z lewej strony do ściany, a u góry do sufitu. I też Wam wrzucę właśnie zdjęcie, żebyście widzieli, o co mi chodzi. Tutaj nad tym kaloryferem bardzo wąską półeczkę i nad tą półką chcę właśnie jeszcze zamówić chłopaków, którzy nam robili właśnie tutaj w tej toalecie lustro na wymiar.
Chcę zamówić tych chłopaczków, żeby tutaj po drugiej stronie zrobili to samo, czyli lustro na wymiar, które też powiększy optycznie ten mały korytarzyk. Ok, na następnej ścianie tutaj chcę kupić taką na 90 cm szafkę na buty, żeby właśnie to było fajnie wszystko w jednym miejscu. I nad tą szafką znowu to samo, do góry lustro na wymiar, które też powiększy optycznie, ale pada, słychać, optycznie powiększy to pomieszczenie. Ok, i teraz idziemy do salonu. I tutaj już miałam parę projektów tego salonu zrobione. Wam wrzucę teraz zdjęcia. Muszę czekać, aż ta podłoga będzie zrobiona, bo wtedy będzie to lepiej wyglądało. Na pewno ściany wszędzie na biało chcę zostawić, nie chcę dodawać żadnych takich kolorów. Jeżeli chodzi o żyrandole, lampy wiszące, tutaj wrzucę Wam parę pomysłów, jakie mi się podobają. I na tej ścianie, na tej dużej, teraz widzicie, chcę dużą sofę taką trzyosobową. Tutaj na tej ścianie będę chciała dwa fotele, wiadomo, stolik na środku, może dwie pufy, takie właśnie jak przyjdzie więcej osób, że będzie można sobie swobodnie posiedzieć. No i wiadomo, na środku będzie taki dywanik, który zajmie większą część tego pomieszczenia. A po stronie tam, gdzie jest telewizor, będę chciała taką, wiadomo, szafkę pod telewizor. Telewizor jeszcze sama nie wiem, czy będzie stał na tej szafce, czy będzie wisiał, ale mam ochotę tutaj też zrobić nature wall, chociażby tak z boku tutaj, żeby to fajnie dopełnić. Tutaj zasłony, tu będzie karnisz i zasłony, a tu będą takie białe jakby rolety, ale nie szatersy, bo mieliśmy panią, która przyszła nam wymierzyć, ile by kosztowały szatersy i wyszło około 5000 funtów na cały dom. Dlatego na razie sobie odpuścimy i kiedy indziej, może za parę lat zrobimy sobie te szatersy. W tej małej toalecie, no wiadomo, że już trochę tutaj zaczęliśmy kombinować przez to, że wsadziliśmy to lustro. I na tej ścianie chciałam też mieć lustro takie same jak na tej pierwszej ścianie, ale niestety tutaj jest za małe pomieszczenie, oni by nie wykręcili jakby z włożeniem tego do środka, bo się okazało, że ta ściana jest dosyć duża. Tutaj na przykład jest tak, że ten zlew jest na mega niskim Na mega niskiej wysokości, bo jest teraz na 80 centymetrach. Nie wiem, jak to się odbywa u Was w łazienkach, jak to wygląda u Was w łazienkach, ale wydaje mi się, że to jest bardzo nisko i to tak też śmiesznie wygląda, jakby to była taki zlew w przedszkolu albo w szkole dla dzieci. Ale ta osoba, która nam będzie kładła kafelki w całym domu, też robi łazienki, więc mam nadzieję, że tutaj nam coś to pozmienia i zobaczymy, jak to będzie. Ok, tutaj na schody chcemy ten runner i wrzucę Wam zdjęcie, żebyście mniej więcej widzieli, co mi się podoba. I teraz tak, już niedługo, już wykładzina na całej górze, także nie mogę się doczekać, bo możemy ruszyć ze wszystkim innym. Już mamy zamówione łóżka do naszej sypialni. Wiadomo, że tutaj wejdzie tylko dwa stoliki przy łóżku z jednej i z drugiej strony. Fajna, jakaś taka ładna główna lampa. I tutaj na razie też te rolety, bez żadnych zasłon, bo wiadomo, że to wyjdzie w praniu, jak to będzie później wyglądało. I no tutaj też właśnie jest potrzebna ta szafa, tak? I na pewno będzie szafa z Ikei. Do tej łazienki tutaj musimy parę jeszcze rzeczy zrobić i na przykład kolejną takim błędem tego dewelopera, co nam się strasznie nie podoba, jest to, że oni przyłączyli ten zlew bardzo do tej ściany. I przez to nie możemy mieć na przykład takich dwóch dużych wyjeżdżających na dole, bo jest od razu kaloryfer i to po prostu będzie haczyło. I ja zgłosiłam im, żeby mi przesunęli ten zlew, mniej więcej, żeby się tutaj zaczynał, jakieś 5-7 centymetrów. Na tej ścianie będziemy mieli lustro na wymiar. Tutaj już chyba opowiadałam, co tutaj będzie. Szafa na 3 metry, taka z rozsuwanymi drzwiami, biurko, krzesło moje, tu też będą rolety, wiadomo, lampa i to wszystko, także ten pokoik będzie bardzo malutki. Ok, idziemy teraz do tej głównej łazienki i tutaj będę chciała zmienić wszystkie baterie na czarne, także tutaj akurat jest uchwyt do papieru toaletowego, ale tu wszystkie baterie w całej łazience będą czarne. No tutaj w wannie i w prysznicu i krany.
I tak samo zmienimy ten kaloryfer na czarny i na krótszy kaloryfer, bo teraz jest tak, że w tym momencie on jest przyczepiony tutaj do ściany, a my zmienimy ten kaloryfer, żeby on był tutaj już się kończył i na tej ścianie zrobimy też takie ogromne lustro na całą ścianę na wymiar, żeby też tak fajnie powiększało optycznie pomieszczenie. I pokój młodego, też już mamy tutaj zamówione meble. To jest ściana telewizorowa, ale pod nią będzie dużo takich regałów, gdzie będzie mógł trzymać wszystkie swoje zabawki i rzeczy do malowania i tak dalej. Tam w rogu będzie jego biurko. Tutaj na tej ścianie będzie łóżko ze stolikiem przy łóżku. Tu już zamówiłam też te rolety i przyjadą niedługo. I wiadomo, ta szafa w tym samym miejscu, co u nas w sypialni, jest potrzebna szafa i będzie miał młody szafę. Właśnie minusem domów nowych w Wielkiej Brytanii jest to, że one są zaprojektowane w ten sposób, że w ogóle nie wzięli pod uwagę tego, że ktoś musi coś schować w tym domu. W ogóle nie ma... Tutaj akurat są te dwie wnęki na szafy, ale zazwyczaj jest tak, że nie ma tego. I tak jak widzicie, jak się wchodzi do domu, w ogóle nie ma wnęki na jakąś dużą szafę, co jest mega, mega minusem. No i tak, pokażę Wam jeszcze może ten ogród z góry. To też tak fajnie wygląda. Może z tego małego pokoju. I tutaj właśnie widać, jaki on jest duży, ten ogród, jak na, tak jak już powtarzałam, na warunki brytyjskie, no bo na polskie to się nie liczy. I tutaj akurat jest ogród sąsiadów, którzy nie wybrali tej trawy, tak? Bo to też my zapłaciliśmy ekstra za trawę z rolki, żeby nam położyli, bo właśnie my nie chcieliśmy mieć takiego błota u siebie w ogrodzie, ale wiadomo, to też wszystko ma swoje plusy i minusy, bo już tam widać gdzieniegdzie jakieś takie dziurki i tak dalej. No ja mam nadzieję, że ta trawa się przyjmie i będzie to fajnie wyglądało w przyszłości. Wiadomo, że będziemy musieli o nią dbać. Dajcie znać, czy zastanawialiście się kiedyś nad kupnem nowego domu w Wielkiej Brytanii, czy jednak jesteście za tym starym budownictwem. Okej, do usłyszenia. Pa!